Chlebem się podzielimy, chlebem obdarujemy, złocistym polskim chlebem tutaj witamy Cię. Złocistym polskim chlebem tutaj witamy Cię.
Barwne stroje, wesoła muzyka i zapach świeżego chleba. Tak wyglądały dożynki gminne w Murzynowie. szóstego września mieszkańcy i goście bawili się razem, świętując zakończenie żniw i dziękując rolnikom za ich pracę.
Dzisiaj gminne dożynki w Murzynowie. Dziękujemy dzisiaj rolnikom za ich codzienną pracę, za, za, za ten trud pracy. Dzieliliśmy chlebem, który został upieczony z mąki tegorocznych zbóż. Wystawiają się również sołectwa, przedstawiają swoje produkty lokalne, regionalne, tak więc jest dużo zabawy, przede wszystkim jest wspólnota i, i tutaj wspólnie razem dziękujemy, dziękujemy naszym rolnikom za to, że, że tutaj na naszej ziemi uprawiają. Mamy siedem sołectw, ale to są sołectwa dosyć, dosyć duże. Oczywiście gmina Skwierzyna to przede wszystkim tereny leśne, ale oprócz lasów mamy właśnie tereny też, też rolnicze.
I od trzydziestu dwóch lat jestem w Radzie Sołeckiej Wsi Gościnowo. Dożynki to jest jedyny moment w tym roku, gdzie możemy się pośmiać, mówiąc kolokwialnie, troszeczkę wyluzować. Ten rok pod względem pogody również był niesamowicie kapryśny. Praktycznie nie było lata i biorąc pod uwagę zwykłą uprawę rzepaku, można powiedzieć, że rzepak w tym roku kwitł dwa razy. Pierw dostał mrozu i to, co nie zmarzło, zakwitło drugi raz. Także jeśli chodzi o rzepak, również niestety nie zebraliśmy tego, co trzeba.
Podczas dzisiejszych dożynek tutaj w Murzynowie oceniamy stoiska i nie tylko poszczególnych sołectw. Tak? Kryteria, które bierzemy pod uwagę, to są potrawy, to jest ogólny wyraz artystyczny stoisk, a także wieńce, które dzisiaj wszystkie sołectwa przyniosły podczas dzisiejszej mszy polowej dożynkowej. Przede wszystkim patrzymy na to, ile pracy zostało włożone przez e, mieszkańców danego e, sołectwa, czy one są rzeczywiście naturalne. To jest, że tak powiem, podstawa, e, jeżeli chodzi o kryterium ocen.
Na początku zbieraliśmy zboże, przyszykowaliśmy do suszenia, później oplataliśmy po prostu wieniec. Przygotowanie trwało około dwa miesiące. Wieniec jest zakończeniem zbiorów gospodarzy z różnych wiosek.
Pierwszy raz organizujemy konkurs na najsmaczniejszą potrawę lokalną. Wystawiło się ośmiu wystawców.
Są to koła gospodyń wiejskich, są sołectwa, są ochotnicze straże pożarne. Dziś będziemy oceniać pod kątem potrawy przygotowane pod kątem smakowym, pod kątem estetycznym, związkiem e, z tradycją lokalną i sposób prezentacji potrawy.
Staramy się co roku przygotować coś nowego. W tym roku tradycyjna pajda z chleba ze smalcem, z kiszonym ogórkiem, wszystko swojskie, nasze swojskie pieczone ciasta, jak i również chłopski garnek. Tak więc wszystko nawet z nazwy nawiązuje do wioski.
Świetnie jest, bardzo nam się podoba. Świetna organizacja. Dziękujemy za zorganizowanie takich pięknych, takiego pięknego wydarzenia. Jest świetnie.
Naprawdę świetnie, jest lepiej niż dwa lata temu sto razy.
Tak, no.
Bardzo dużo rzeczy jest tutaj, e, nagrody fajne do wygrania.
Wsparcie rolników w organizację tegorocznych dożynek było bardzo duże. Również w Radzie Miejskiej mamy rolników, którzy też czynnie włączają się w organizację naszego święta plonu. Tak więc no, my z rolnikami naprawdę jesteśmy, jesteśmy w stałym kontakcie i tutaj ze sobą współpracujemy.
Oklaski, uśmiechy i wspólna zabawa. A przede wszystkim poczucie, że to nasze święto i nasza tradycja. Dożynki w Murzynowie pokazały, że radość z plonów najlepiej smakuje we wspólnocie.